Przepraszam, że wchodzę z wodą, ale jestem po takim dosyć intensywnym czasie pracy wczoraj i przedwczoraj, tylko wolę się zabezpieczyć. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i dziękuję za zaufanie. Jest to dla mnie zaszczyt i bardzo się cieszę, że możemy spotykać się przy Bogu. I kiedy mówimy o inspiracji słowem, to mamy do czynienia tak naprawdę, czy zakładamy, skoro pada słowo, to zakładamy proces komunikacyjny. Już zdążyłam zaczerpnąć informację, że wczoraj pani profesor Danuta Piekarz również o tym procesie komunikacyjnym trochę mówiła. Jeżeli jesteśmy zaproszeni do procesu komunikacyjnego, to w każdym procesie komunikacyjnym, gdzie słowo jest komunikatem, pojawia nam się nadawca i odbiorca. I teraz, kiedy słyszysz słowo, to myślę, że to jest naturalne, że stawiamy sobie pytanie, okej, dobra, kto to mówi? Co to jest za nadawca? No bo że dostajemy SMS-a od kogoś i on jest przyjemny, ale nie wiemy, od kogo dostaliśmy, to mamy wiele wątpliwości co do tego SMS-a. I moglibyśmy powiedzieć, no analogicznie w 5 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus mówi, słyszeliście, że powiedziano, ja wam teraz wytłumaczę, o co Ojcu chodziło. Bo to, że słyszysz, to, że przyjmujesz komunikat, co niż widzisz komunikat, widzisz SMS-a, to jeszcze nic nie znaczy. Mamy całą ambiwalencję doświadczeń, całą ambiwalencję odniesień. Nie wiesz, od kogo to jest. I teraz, kiedy mówimy o inspiracji słowem, to tak naprawdę mówimy o tym, dobrze, zapytam się, czy jakby podejmę takie pytanie, to kim jest ten, który coś chce do mnie mówić, czy indaguje mnie, czy mnie zaczepia, kim on jest? Bo przyjmę tą zaczepkę, jak się przekonam, kim on jest, co nie? To jest dosyć takie, myślę, istotne. I więc jeżeli słowo ma nadawcę, to wydaje się, że on jest ważniejszy niż cokolwiek, co to słowo ma uzyskać. A zatem chciałabym was zaprosić dzisiaj, żebyśmy przyjrzeli się nadawcy. Bo jeżeli mam powiedzieć o mojej inspiracji słowem, <laughs> potwierdzę to, co ojciec powiedział, tak, że to jest inspiracja nadawcą i fascynacja nadawcą, czyli tym, który mówi to słowo, tym, który przekazuje to słowo. Oczywiście robi to w różnych językach. Ojciec mnie przyblokował, dlatego że normalnie pracuję z prezentacją zawsze, z racji tej sensoryczności, ale ojciec mnie przyblokował dzisiaj, mówi nie, więc trochę jestem nie w swojej branży dzisiaj. Dlatego będę się ruszać. <laughs> I teraz, kiedy mówimy o nadawcy, który do nas chce się z nami skomunikować, to pierwsza rzecz, z którą się spotykamy, to przy osobie nadawcy i nas jako osobie odbiorcy, w tej przestrzeni słowa, pierwsze doświadczamy tego, że jesteśmy osobnymi bytami. I to jest bardzo ważne. Czyli nadawca jest sobą, intryguje nas jako on.
Przyglądamy się Jemu, a słowo jest drugie. Słowo może go definiować, ale nie musi. Zatem jaki jest Pan Bóg? Osobny. Okej, co o nim wiem? Powiedz mi, to się dowiem, kim jesteś. I kiedy stajemy do tekstu biblijnego, to de facto stajemy do przestrzeni, w której Pan Bóg nam opowiada o nim, o sobie. Biblia jest o Bogu. Biblia nie jest o tym, co mamy robić. Taka książka nie miałaby sensu. Rozumiecie? Dlaczego? No bo jeżeli byłyby takie zasady, które się spełniają na wszystkie stulecia, prawda? Moglibyśmy je spisać tylko w formie kodeksu. Po co te historie? Biblia nie jest o tym, co robić. Biblia jest o tym, jaka jest osoba. No i my spotykamy coś fenomenalnego. Otwieramy od samego początku i okazuje się, że ta osoba, nadawcy, Bóg, tak? Rozpocznie od powiedzenia nam, że On jest bardziej i dalej. Że On jest ponad wszystkim. I może to jest trochę krępujące. Nagle spotykamy kogoś, kto jest trochę z innej bajki niż my. Z ponad tej bajki. Ale to jest ktoś, kto chce nas zaprosić do swojej bajki. Czyli otwiera przed nami swoją przestrzeń i zaczynamy Księgę Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Informacja czasowa. Na początku, czyli był przed początkiem. Okej, dobra. Czyli spotykamy kogoś, u którego czas doesn't mind. No to super, prawda? Fantastycznie, jeśli czas nie jest problemem, <laughs> możemy tu siedzieć, możemy wyjść, on i tak z czasem sobie poradzi. Ale kurczę, gość poza czasem. Okej. Zaczyna nas intrygować. Mnie przynajmniej zaczyna intrygować. Dalej ktoś, kto... I teraz to wyrażenie niebo i ziemię, to jest meryzm, czyli dwa elementy, które tworzą jedną całość. Jakbyście zapytali czterolatka, oni są najlepsi w takich wyjaśnieniach, co jest na świecie, to pokazuje tu i tu, albo dwulatka, co nie? To jest wszystko, bo to jest cały świat. Niebo i ziemia to jest wszystko. To jest ekwiwalent słowa wszystko. I nagle mamy osobę, która z wielką lekkością, jakby na dzień dobry, co nie w pierwszym flow mówi, no jestem poza czasem, stworzyłem wszystko, co tu istnieje. Co nie? Robi się na bogato. I nagle zastanawiasz się, czy z takim majestatem w ogóle dojdziesz do porozumienia, ale już pierwsze, co uderza, to jest zaszczyt. Mnie przynajmniej co uderza, to jest zaszczyt, którym jest spotkanie takiej osoby. I dalej Pan Bóg, który zaczyna o sobie opowiadać i opowiada nam, budując klimat. To jest bardzo ciekawy sposób. To jest w ogóle charakterystyczne dla retoryki hebrajskiej, że retoryka hebrajska nas wprowadza w klimat, żebyśmy wsiąkli, jak śliwka w kompot, co nie? Albo nie wiem, jak rodzynek w ciasto. Więc wyobraźcie sobie cokolwiek, co robisz, plum i to I nasiąka. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, co przeżyjesz, wszystko, w co wsiąkniesz, tak naprawdę daje ci szansę wyrobienia sobie twojej własnej opinii. I nagle się okazuje coś fenomenalnego. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby wsiąknąć w cały proces tworzenia, w którym generalnie Pan Bóg nie robi nam diariusza, wiecie, day by day, co nie? To nie jest spis, nudny zapis, co ja robiłem, czego nie robiłem i tak dalej. Tylko mamy Pana Boga, który chce nam wprowadzić w atmosferę. I teraz my wsiąkamy w tą atmosferę i co się dzieje? On kreuje atmosferę, on kreuje klimat, ty wsiąkasz, ale przeżywasz to po swojemu. I nagle to nie jest tak, że Pan Bóg ci mówi, czuj to, czuj tamto, nastaw się tak, ustaw się tak, to zrób, tamtego nie rób, to ci wolno, tego ci nie wolno, koniec, kropka, dzięki, do widzenia. Nie. Mamy Boga, który mówi, jest to dla mnie ciekawe, jak ty to odbierzesz. Poczuj się tu wolno. Tworzę ci klimat, mój klimat, zapraszam cię w mój klimat, wskakuj. I to, czego doświadczamy, kiedy On kreuje ten klimat, kreuje chociażby pierwszy opis stworzenia, to jest doświadczenie tego, że ty jesteś suwerenny. Pan Bóg afirmuje, czyli podziwia, czyli daje ci taką przestrzeń, żebyś był sobą. Daje mi przestrzeń, żebym była sobą. Mogę przeżywać po swojemu, wsiąkając ten klimat. I coś, co jest fenomenalnego, kiedy mówimy inspirowani tym spotkaniem, to nagle obok suwerennego Boga, będącego sobą, przez sposób Jego kreacji rzeczywistości, mówienia o rzeczywistości w Biblii, nagle pierwsze, czego możemy doświadczyć, staje się sobą. To, że jestem sobą, jest bardzo ważne i uprawnione. I że właśnie o to chodzi. Przyjmuję jako ja i mogę przyjąć jako ja. I to jest istotne. Czyli Pan Bóg nam robi pierwszą konfrontację z naszym człowieczeństwem. I stawia pytanie, przyjmujesz siebie jako człowieka? No nie, nie jestem takim człowiekiem, kim chciałbym być. <laughs> Pan Bóg mówi, nie, właśnie jesteś okej. I dalej mamy Boga, który opowiada nam o sobie, opowiadając o swoich dziełach, jakie lubi. To było dobre, to było dobre. Kitow, jak dobre. I myślisz sobie, dobre, mądre, celowe. I teraz sobie wyobraźcie, że spotykacie osobę, która opowiada wam o swojej rzeczywistości, o swoim świecie i opowiada cały czas, że to są dobre, to jest dobre i to jest dobre i to jest dobre. I nagle kurka nie ma zła. I myślisz sobie, nie marudzi, nie narzeka, nie krytykuje, nie deprecjonuje, nie obniża wartości. Myślisz sobie, to jest dobre.
W ten sposób Pan Bóg przedstawia nam, jak On myśli, jak On funkcjonuje, co dla Niego, jak On patrzy. Że kiedy On patrzy, to z automatu wybija z całego stworzenia wszelkie dobro. Rozumiecie? On patrzy od dobrej strony. On nie robi jak z tą ambonką. Ojciec nie wiedział, co nie przesunęła, nie przesunęła, nie wiadomo, co to zrobiła z tą siostra ambonką. Pan Bóg nie obraca nas, żeby nas zafałszować, powiedzieć, dobra, to ja cię muszę zobaczyć z dobrej strony, nie wiem, na przykład Artur obróć się plecami, wtedy zobaczymy z dobrej strony, co nie? Nie. Tylko chodzi o to, że Pan Bóg jak patrzy na nas, to On swoim wzrokiem widzi w nas dobro i On na mnie patrzy. Dlaczego? Zło jest brakiem. Ono nie jest przez Niego w ogóle, nie jest u Niego w optyce. Pan Bóg mówi, weź to zostaw, a fuj. Hebrajski termin gniew, podstawowy, który pojawia się w tekście biblijnym, w hebrajskim to jest af. Ewentualnie wersja czasownikowa druga afek. A fuj. A my to tłumaczymy gniewać. No i ni przypiął, ni przyłatał, co nie? Pan mówi, a fuj, nie będziemy się tym zajmować. Patrzcie sobie na Ewangelię Marka chociażby, gdzie Jezus zajmuje się złem. Mówi, wyjdź, pa, do widzenia, nie gadamy. Dwie sytuacje, trzy sytuacje, koniec. Żadnego analizowania zła, żadnego rozwijania, roztrzebiania włosa na czworo. Bóg mówi, zobacz, jakie mam piękne stworzenie. Zobacz, jaki piękny jest człowiek. Zobacz, jaki fenomenalny jest świat. Bóg opowiada ci o swoich rzeczach wykreowanych, jakie są ładne. O nich. One już są suwerennymi bytami przez Niego stworzonymi. No to teraz idźmy dalej. Co dalej mówi Pan Bóg? Bóg stworzył człowieka, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. I co? Mamy wersję, uproszczoną wersję sztucznego oddychania. I teraz sobie wyobraźcie. Suwerenny Bóg chce, żeby to, co jest w nim, było w tobie. Tchnął w jego nozdrza. Sorry, nie da się tchnąć rękami. Tchnął w jego nozdrza swoje życie. Niszmat haim, swoje niszmat haim. I nagle mamy takie odkrywki. Zobaczcie, to są na razie dwa pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju. Mamy takie odkrywki. I Bóg, który nam z wielką lekkością, co jest w ogóle fenomenem Jego osoby bardzo uwidaczniającym się w Starym Testamencie, a jestem pasjonatem Starego Testamentu. Odkrywa nam się tutaj coś, że dla Niego naprawdę udzielanie siebie, kreowanie, dawanie wszystkiego jest największą fascynacją.
Informacja dla nas? Robisz głęboki oddech i uświadamiasz sobie, noszę w sobie coś, co Bóg tchnął we mnie z siebie. Co to znaczy być z Bogiem na jednym oddechu? To znaczy pozwalać sobie na swobodne oddychanie. Świadomie przyjmując, mam to od Niego. To jest z Niego. Czy kiedykolwiek urwie ci się twój oddech od Niego płynący? Nie, nigdy. I teraz przypomnijmy sobie, Jezus przychodzi, umiera i zmartwychwstaje i co? I mówi, wiecie, po co to zrobiłem i po co to było na waszych oczach? Wszedłem w śmierć, wyszedłem żywy. Rozumiecie, o co chodzi? Wchodzisz w śmierć, wychodzisz żywy. Wchodzisz w śmierć, wychodzisz żywy. 2000 lat temu, hello. Informacja, która już powinna w nas się zakorzenić. Po co Bóg przychodzi, umiera i zmartwychwstaje? Żeby nam pokazać, że Jego życie, które jest w nas, ono jest nie do zabicia. A my mówimy, ale myśmy myśleli. Pan mówi, głupio myśleliście. To nie jest prawda. Mamy namacalnie. I zobaczcie, stajemy obok osoby umierającej i nadal nie dotarło. Pan mówi, popatrz tu. Widzisz rany? Widzisz, że jestem żywy? Panie, mogę cię dotknąć? Jesteś realny? Nie? Jesz? Jesz? Jesz, okej, dotykamy. Chodzisz? Mówisz? No to chyba nie mamy duszka Kacperka, prawda? I Bóg, który tłumaczy nam, jak daleko sięga Jego tchnienie życia, jaka to jest moc. I zobaczcie, nie mamy Boga suwerena, który mówi, to są moje prerogatywy, trzymaj się na odległość, pilnuj swoich możliwości, szanuj mnie, dziękuj mi, chwal mnie, etc. Mamy Boga, który mówi, jak cudownie, że oddychasz moim życiem. Czego potrzebujemy, żeby dać się Jemu pchnąć dalej? Tylko jednego aktu woli. Super, że mogę mieć w sobie Twoje życie. No to, Panie Boże, możesz tą maszynkę teraz nakręcać. I możesz ją podkręcać. To Twoje życie we mnie. Idziemy dalej i otrzymujemy jeszcze jedną informację. Od suwerennej osoby Boga. I ta informacja brzmi: jest taka przestrzeń. Ona nie jest otoczona drutem kolczastym. Chciałem Cię o niej poinformować. Jeśli to interioryzujesz, czyli włożysz w siebie, to to jest jak rzep trzymający się psiego ogona. To już raz wpuścisz. Proponuję, nie tykaj tego. Ale to nie jest otoczone drutem kolczastym, pod prądem. Drzewo poznania dobra i zła. Jesteś wolny. Co ceni sobie nasz Bóg, nasz rozmówca? Informację, którą nam daje. Naszą wolność, z którą jest zestawiona informacja, którą On daje. I nasza decyzja, która jest bardzo ważna. I teraz wielokrotnie tekst biblijny będzie mówił, można mieć ucho. Kto ma ucho? Paradoksalnie w tekście greckim jest nie uszy, tylko ucho. Kto ma ucho, wystarczy ci jedno. Świetnie. No już z tych dwóch jedno może być nieczynne, co nie? Kto ma ucho, może go nakłonić, czyli nachylić ucha i może słyszeć. Trzy etapy. No jak na razie, jak widać, wszyscy mają uszy, więc pierwszy etap mamy za sobą. I Pan Bóg mówi, ty decydujesz. Telefon każdy ma, aplikację możesz wgrać i możesz ją uruchomić i możesz jej używać. Ale wszystkie etapy są pod twoją kontrolą. Pan Bóg mówi, to jest zło, tego nie tykaj, ale zrobisz jak uważasz. Cały tekst biblijny jest jednym wielkim zaproszeniem przez postaci, które się tu pojawiają, do naszego swobodnego poruszania się. Nie jesteś Dawidem, spokojnie. Nie jesteś Batszebą, jeszcze lepiej, prawda? Nie jesteś Gedeonem, nie skończysz tak jak Gedeon. Spokojnie, jesteś wolny, tak? Nie jesteś Jeremiaszem, chociaż wielokrotnie mówimy, Panie, ja Ci wszystko dałem, co z tego mam, co z tego mam, co z tego mam. Spokojnie. Pan mówi, jesteś sobą. Dlaczego Cię zapraszam w tę historię, w tę narrację, w te wydarzenia? Żebyś zobaczył, jak ja funkcjonuję, mówi Pan Bóg. Żebyś zobaczył, jak ja reaguję. Dlaczego? Bo jak Ty masz analogiczne sytuacje, żebyś sobie nie myślał, że Ci urwę głowę albo Cię powieszę na drzewie. Albo się obraziłem. Zwróćcie uwagę, gdzie w Biblii Pan Bóg się obraża? Gdzie? Gdzie obraca się plecami i mówi do widzenia? Nie ma pleców, jest duchem, więc się nie obrazi. To jest plus. Czy Pan Bóg może od nas odwrócić swoją twarz? Nie. Dlaczego? Bo Bóg Ojciec nie ma twarzy. Bo jest duchem. Używajmy logiki, kiedy czytamy. Ja nie parodiuję tekstu. Rozumiecie? Pan Bóg mówi, że Jego twarz jest nieustannie na nas obrócona, że On chce komunikację. Ktoś mówi, Bóg odwrócił ode mnie twarz, to ty stanąłeś plecami do Niego. Ale On zawsze jest na ciebie ukierunkowany. I teraz mamy zaproszenie. Wejdź, poobracaj się w tym.
Pozwól sobie na przeżywanie, ale nie identyfikuj się, bo jesteś sobą. I afirmacja, która, czy jakby główny akcent z tego tekstu jest bądź sobą, bo wtedy będziesz czuł po swojemu. Zobacz, jak funkcjonuje Pan Bóg. I to, do czego chciałabym was bardzo mocno zaprosić, to korzystanie z tej książki. Jak widzicie, dziewczyny, wy wiecie, co to znaczy włożyć książkę do damskiej torebki, a potem usiłować ją wyciągnąć. Jak włożyłaś już mnóstwo innych rzeczy, co nie? Czasem to jest trudne. Zatem zapraszam was do tej książki i paradoksalnie do książki, chyba że rozkminicie, jak to się robi na internecie, bo co jest ważne? Podkreślaj, jaki jest Bóg. Dlaczego? Bo to jest jedyny cel tej książki. Jedyny cel. Bóg wymyślił sobie taki komunikat, który człowiek zaczął zapisywać tylko z jednego powodu. Nie z nakazu Pana Boga. Nie ma nakazu zapisz całość historii Izraela. Nie ma tego nigdzie. Nigdzie duch nie inspiruje do zapisu. Nigdzie. O co chodzi? Ludzie zaczynają zapisywać, bo mówią, to jest ważne, jak my umrzemy, nikt nie opowie tego naszym synom i oni nie będą mieli doświadczenia Boga, który działa. Który działał w historii Izraela. Oni zostaną na lodzie, zostaną sami ze sobą. A my nie jesteśmy sami, bo Bóg tu jest, ale nikt im tego nie powie, dlatego zapisujmy, bo to jest ważne. I kultura hebrajska zapisuje, bo to jest ważne, a nie dlatego, że powinno się to zapisać. Nie dlatego, że Bóg kazał, żeby to zapisać. I teraz mamy zaproszenie: wejdź i rozkmiń, jak funkcjonuje Pan Bóg. Daj sobie możliwość zaintrygowania się, jaki On jest, jak On reaguje, dlaczego tak reagujesz? Zapytaj Go, dlaczego tak reagujesz? Dlaczego ich zostawiłeś? Ja tego nie rozumiem. Pan Bóg mi chodź, ja ci wytłumaczę. I tak jak usiłujemy się porozumieć między sobą, że dopytujemy. Kto pyta, nie błądzi, co nie? Najtrudniejsza rzecz postawić konkretne pytanie. <laughs> Dopytujemy dalej. Patrzymy na osobę. Obserwujemy, czy ta osoba jest wiarygodna, jak reaguje. Pan Bóg mówi, obserwuj. Takiego jak tu jestem, widzisz w świecie, widzisz w swoim życiu, w swojej rzeczywistości. Ja tu jestem, ja tu działam, tu jestem. Hello? Dlatego mogę mówić do Niego jako do osoby. On tu jest. I On nas zaprasza, żebyśmy rozpoznawali przez doświadczanie, przez bycie. Ściągawka po to, żeby było nam łatwiej. Dlaczego? Żebyśmy też przewidywali, czy jakby wiedzieli, co On robi, a nie zmyślali na Jego temat. Czyli nie generujesz Boga w głowie. On żyje. Rozumiecie? Nie jest ważne, co ty o Nim myślisz, tylko jaki On jest. Nie kreujemy swojej wersji Pana Boga. Mówimy, Panie, ale jak? Dobra, tutaj masz tak. Jak ty to widzisz? Jak to jest?
Bardzo istotne jest rozpoznanie Jego jako osoby suwerennego bytu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wiesz, że jak już dasz się wciągnąć w tą konwersację, że On cię zaintryguje, to inspiracja płynie od osoby, która jest aktywna. Imię Boga jest Jahwe. Jestem, który jestem, czyli jestem zaangażowany, jestem wszędzie obecny, jestem wszędzie aktywny, jestem we wszystkim. Czyli Bóg na bieżąco, z tobą, przy wszystkim. I nie ma znaczenia, czy ty w tym momencie wybierasz zło, czy nie. On i tak jest i jest zaangażowany. Rozumiecie? Dla niego nie ma problemu, żeby cię pchnąć, zainspirować i wypchnąć cię w twojej dziedzinie. To nie jest tak, że Pan Bóg inspiruje tylko w dziedzinie teologii. <laughs> Proszę bardzo. Gedeon, który jest zainspirowany, jak sobie z wojskiem poradzić. Któremu Pan Bóg mówi. Kolejna rzecz. W ogóle, jeśli będziecie mieć taką możliwość, zachęcam, żeby sobie później sięgnąć do historii Gedeona, czyli żeby sobie sięgnąć do Księgi Sędziów, do rozdziałów od 6 do 8. Dlaczego? Myślę, że my nie lubimy wszyscy zaskoczeń, takich nieprzyjemnych zaskoczeń. I nagle mamy Boga, który mówi tak, słuchaj, pójdziesz przeciwko całemu wojsku i w konfrontacji z tym wojskiem jakby chciałbym, żebyś podsyłał wojowników. Żebyście wiedzieli, że ja działam. Rozumiecie? To jest wyzwanie, tak? Jest Bóg, generalnie Gedeon z tym Panem Bogiem tak autentycznie, ale niekoniecznie w takiej wielkiej bliskości. Pan Bóg mówi, podsyłaj. Zostaw sobie tylko niewielką garstkę. No i wiadomo, co czujemy. Dobra, że pożegnajmy się z krewnymi. <laughs> Pa, nie wrócę już. Dobra, zwariowałem, tak. I Pan Bóg, który mówi, nie martw się, zaufaj. Po czym mówi, idź na zwiady, na tyły obozu nieprzyjacielskiego. I co mamy? Idzie Gedeon na tyły obozu nieprzyjacielskiego. I mamy tekst. Pan Bóg mówi, wstań, idź do obozu, bo wydałem go w twoje ręce. Jeśli się boisz iść sam, udaj się do obozu z twoim sługą Purą. Usłyszysz, co oni mówią. Wzmocnią się potem twoje ręce i ruszysz na obóz. Zszedł więc on i sługa jego Pura aż do końca przednich straży obozu. Madianici, Amalekici i cały lud ze wschodu leżeli w dolinie, zebrani licznie jak szarańcza. No to dla Żydów to jest full. Wielbłądów było bez liku, jak piasku nad brzegiem morza. Drugie full. Gdy Gedeon przybliżył się do tego miejsca, właśnie pewien mąż opowiadał swojemu towarzyszowi sen.
Mówił on, oto miałem sen. Zdawało mi się, że bochen chleba jęczmiennego przytoczył się do obozu Madianitów, czyli ich obozu, dosięgnął namiotu, uderzył w niego, powodując upadek, wywrócił go do góry dnem, tak że namiot upadł. Odpowiedział mu jego towarzysz, a Gedeon cały czas za ścianą, co nie z uchem przyklejonym. Nie może to być nic innego, jak miecz Gedeona, syna Joasza, Izraelity. Bóg w jego ręce wydał Madianitów i cały obóz. Rozumiecie? Pan Bóg mówi do Gedeona, odsuń wojsko, idź podsłuchiwać do obozu nieprzyjaciół. Gedeon idzie i słyszy, jak nieprzyjaciele, jeden z nich miał sen, w którym Pan Bóg mu pokazał, że oni przegrają z Gedeonem. Myślę, że opłaca nam się dać zainspirować Bogu. I tego Wam z całego serca życzę.